Napisał do nas Patryk. Chciałbym, żeby siostry poruszyły temat niezawinionego cierpienia, a także wiecznego potępienia w kontekście miłosierdzia Bożego. Tak naprawdę to są dwa pytania w jednym, więc w tej pierwszej odpowiedzi skoncentruję się na wątku wiecznego potępienia, czyli tak naprawdę Patryk pyta nas o piekło. Myślę, że pytanie Patryka prędzej czy później dotyka każdego z nas. Kwestia tego, że piekło istnieje, czasami może nas przerażać, czasami może nas boleć lub jakoś drażnić w kwestii naszego tam skończenia, albo tego, że, że może ktoś z naszych bliskich tam kiedyś się znajdzie, a wiadomo, nikt by tego nie chciał. I kwestia piekła też dla wielu jest takim jakimś argumentem na potwierdzenie tezy, którą w sobie pielęgnują, że Pan Bóg nie jest miłosierny, no bo skoro piekło istnieje, no to on przecież nie może być miłosierny. Więc wiele wątków i wyobraźcie sobie, że ta kwestia wiecznego potępienia, istnienia piekła jest kwestią dyskusyjną już od trzeciego wieku w chrześcijaństwie. Już od trzeciego wieku się nad tym zastanawiają różne myśli teologiczne, różne poszukiwania. To jest temat gorący. A więc piekło. Piekło to jest realne zagrożenie. Każde prywatne objawienie, a było ich wiele, które mówią o, o piekle w jakiś sposób, wielu świętych w jakiś sposób mówiło o piekle, także w objawieniach maryjnych ten wątek się pojawia. Siostra Faustyna również w swoim dzienniczku zapisuje wizję piekła, pisze, że była w przepaściach piekła, że zaprowadził ją tam anioł, opisuje, co tam widziała i mówi, że robi to na rozkaz Boga, żeby nikt nie wątpił, że, że piekło jest. Piekło jako rzeczywistość bez Boga. Ale zobaczmy, to nie trzeba czekać na coś, co będzie w przyszłości. Przecież wiele ludzi już za życia funduje sobie piekło, funduje sobie życie bez Boga i jest im z tym całkiem nieźle. To znaczy, przynajmniej tak się wydaje, albo taki pozór starają się sprawiać, że jest im całkiem dobrze w tym życiu bez Pana Boga.
Jak spojrzymy na piekło właśnie jako na rzeczywistość bez Boga, wtedy zaczynamy trochę inaczej patrzeć na kwestię tego, że, że miałoby się to jak, miało to by to jakoś być sprzeczne co do miłości Pana Boga, bo przecież miłość zakłada wolność, a skoro wolność, no to nie musisz mnie kochać, nie musisz chcieć spędzić ze mną całej wieczności. No przecież nikt nikogo nie ciągnie przed ołtarz i mówi: ślubuj mi miłość, wierność i uczciwość małżeńską aż do śmierci. I tym bardziej Pan Bóg nikogo nie pociągnie do nieba, nie zwiąże rąk i nie powie: marsz do nieba, masz być ze mną całą wieczność, ja ci rozkazuję. Przecież to byłby terrorysta miłosierdzia, a nie naprawdę miłosierny Bóg, który kocha nas, czyli daje nam wolność wyboru. Możemy chcieć spędzić z Nim całą wieczność i to będzie niebo, ale możemy chcieć spędzić całą wieczność bez Niego i to będzie piekło. Ale kwestia wyboru należy tylko i wyłącznie do nas. W dzienniczku są zapisane takie piękne rozmowy Jezusa z różnymi duszami. Dusza cierpiąca, dusza dążąca do doskonałości, dusza pogrążona w rozpaczy. No właśnie, my jesteśmy duszami. Duszami, które są ubrane w ciało. I ta moja dusza, kiedy jest w rozpaczy, Jezus cały czas z nią rozmawia. I te piękne dialogi w dzienniczku pokazują nam, jak bardzo On się stara o to, żebyśmy przyjęli Jego miłość, jak zachęca, jak podchodzi, ale z wielką subtelnością, jak bardzo um, pragnie, żebyśmy odpowiedzieli na tą miłość, ale zawsze z wielką subtelnością. On się stara, On nas ściga, On e, kocha nas ze wszystkich możliwych stron, we wszystkich możliwych sposobach, zabiega o nasze serce, ale zawsze zostawia nam wielką wolność. Wybieraj tą miłość, ale nie zmuszę cię do tego. Tak jak już w Piśmie Świętym mówi, kładę przed wami życie i szczęście, śmierć i nieszczęście. Wybierajcie życie. Ale nigdy nie zmusi do tego, żebyś to życie wybrał. Kwestia wolności jest w ogóle, jak dla mnie, jedną z najwspanialszych kwestii i, i jest jednym z najwspanialszych darów, jakie otrzymałam od Jezusa, bo nie wyobrażam sobie kogoś, kto by mnie kochał, a jednocześnie w tej relacji chciałby mieć niewolnika. Nie pozwalałby mi wybrać. A Jezus ciągle, każdego dnia pozwala odejść.
To jest niesamowite, że tylko w, w, w szatan i, i w, tej, w tym wchodzeniu w grzech pojawia się niewola, pojawia się pewien przymus, że, że w pewnym momencie jak się zaplączesz w grzechy, to naprawdę już bardzo ciężko ci jest wyjść, bardzo ciężko ci jest dokonać innego wyboru, bo, bo on zniewala, szatan zniewala. Natomiast Jezus prowadzi ku wolności. I każdy święty, i każdy człowiek, który idzie za Jezusem, zawsze może powiedzieć nie. W każdej chwili ma pełną wolność do tego, żeby się odwrócić na pięcie i powiedzieć dzięki, jednak nie chcę nieba, jednak nie chcę życia z Tobą. I Jezus przed tym nie będzie powstrzymywał, będzie cierpiał, ale nie powstrzyma cię przed dokonaniem złego wyboru. Zawsze możesz wybrać źle, choć On prosi, wybieraj życie. W kwestii wiecznego potępienia dla nas najważniejsze są słowa Pisma Świętego, które mówią o tym, że Bóg pragnie, aby wszyscy byli zbawieni. On oddał za nas swoje życie. Potencjalnie łaska zbawienia jest w rękach każdego człowieka. On nikogo nie wyłączył z grona zbawionych. Wszystkich chce mieć w niebie, dla każdego w niebie jest przygotowane miejsce. Ale miłość, która zakłada wolność, nigdy na siłę na to miejsce do nieba nikogo nie wepchnie. W dzienniczku jest ponad siedemdziesiąt fragmentów, w których Jezus mówi o swoich pragnieniach i większość z nich jest albo bezpośrednim bądź pośrednim mówieniem o jednym wielkim pragnieniu, podstawowym pragnieniu Jezusa. Pragnę zbawienia wszystkich. Chciałabym Wam przeczytać słowa Jana Pawła drugiego z książki Przekroczyć próg nadziei. Są bardzo wymowne i dla mnie też znaczące. Potępienie wieczne jest z pewnością zapowiedziane w Ewangelii. O ile jest ono jednak realizowane w życiu pozagrobowym, to ostatecznie wielka tajemnica. Temat, którego poruszamy tutaj, temat piekła, wiecznego potępienia, jest wielką tajemnicą miłosierdzia Boga, miłości, która daje nam wolność. My oczywiście możemy mieć nadzieję, że wszyscy będą zbawieni, że wszyscy gdzieś w ostatnim momencie zdadzą sobie sprawę, że chcą na wieczność być w tym ogniu miłości, jakim jest Jezus Chrystus, czyli w niebie. Pewności mieć nie będziemy i to już jest właśnie przestrzeń zaufania. Dlatego Jezus ciągle przez siostrę Faustynę nas zachęca do zaufania, a nie przekazuje nam jakiejś pewnej wiedzy, bo cóż, no On jest Bogiem, my jesteśmy ludźmi, są pewne rzeczy, których nie jesteśmy w stanie ogarnąć. Intuicja nam podpowiada coś, a nade wszystko jesteśmy ludźmi wielkiej nadziei. To jest chrześcijaństwo, wiara, religia wielkiej nadziei.
I ją możemy mieć na zbawienie wszystkich i z pewnością należy się, należy o to zbawienie wszystkich zabiegać. Wiele razy na stronach dzienniczka jest wielka zachęta do tego, by, by pomóc Jezusowi ratować duszę. On bardzo chce tego zbawienia, a co my możemy zrobić? Możemy się o to zbawienie modlić. Możemy jeszcze robić rzecz taką najważniejszą, czyli po prostu kochać, bo to, jak będziemy się odnosić do drugiego człowieka, czy będziemy naprawdę go kochać, może go zaprowadzić prosto w ramiona Pana Boga, bo On, żyjąc z nami, doświadczając naszej miłości, potem z dużo większą łatwością otworzy się na miłość Jezusa, nawet jeżeli za życia nie wyzna, że Jezus Chrystus jest moim Panem. Ale jak spotka Jezusa, którego wcześniej doświadczał w byciu z nami, będzie mu dużo łatwiej zgodzić się i przyjąć Jego miłosierną miłość. A więc ufajmy, módlmy się, starajmy się o wieczne zbawienie dla wszystkich. A co będzie, to już jest wielka tajemnica, ale wielka tajemnica miłosierdzia Boga. Siostra Faustyna mówi takie kluczowe słowa dla rozumienia naszego tematu. Dusza będzie potępiona tylko ta, która sama tego chce, bo Bóg nikogo nie potępia. Dla mnie osobiście istnienie piekła czy realne zagrożenie tą rzeczywistością jest tylko potwierdzeniem prawdy o miłosierdziu Bożym. Bo skoro Bóg jest miłością, prawdziwą miłością, to ta miłość zawsze oparta jest na wolności. Ja zawsze tej miłości mogę powiedzieć nie, a wtedy sama wybieram piekło. Jesteśmy w kaplicy, która się nazywa Communio Sanctorum, Wspólnota Świętych. Także jakby na to nie patrzeć, o piekle mówimy w niebie, wśród świętych, we wspólnocie świętych. I tego sobie życzmy, abyśmy się kiedyś wszyscy tam spotkali, więc do zobaczenia w niebie.